Kochani, e, witam Was bardzo serdecznie na moim czytaniu. E, dzisiaj e, sprawdzimy, czego chce, czego pragnie e, wasza, e, wasza dusza. Ja mam wrażenie, że wasza dusza chce z czymś zakończyć, chce coś przerwać. No właśnie. Mm, e, no właśnie. Ja mam wrażenie, że wy e, tutaj e, z niecierpliwością czekacie, aż ten mężczyzna tutaj e, e, podejmie jakąś decyzję, czyli przestanie myśleć, tutaj się zastanawiać i w końcu podejmie y, jakąś decyzję, ale też przejdzie do działania, do, do realizacji, bo wy chcecie, żeby on w końcu, jeżeli on się zastanawia, tutaj myśli, jeżeli jego dusza y, oczywiście się zastanawia, tutaj myśli nad jakąś decyzją, to wy chcecie, żeby on podjął tą decyzję, żeby przestał się nad nią e, zastanawiać i tutaj wprowadził e, ją, e, e, ją właśnie w czyn. E, on chce być może zakończyć z jakąś przeszłością, zamknąć jakiś etap swojej, być może zamknąć jakiś etap swojej przyszłości, zakończyć. On już nie chce do tego wracać. Dla, dlaczego? Bo on tutaj wracając gdzieś tam wspomnieniami do tej przeszłości, on cierpi. To są wspomnienia, które są dla niego bolesne, a on nie chce dłużej cierpieć. On chce tu zakończyć z tym bólem i cierpieniem. Tylko żeby on zakończyć z tą przeszłością, on musi wrócić do tej przeszłości, do tego, co było i raz na zawsze tutaj być może zamknąć za sobą właśnie tę przeszłość, zostawić za sobą tę przeszłość. Ja myślę, że tego chce i pragnie też jego dusza.
Ale też wasza dusza. Ja mam wrażenie, że on tutaj dąży do zakończenia, do zamknięcia czegoś, być może jakiegoś etapu tutaj w waszej przeszłości albo czegoś, co wydarzyło się między wami. No właśnie. On tutaj pragnie miłości, chce, żebyście w zamian tutaj za jego uczucia, tutaj jego miłość ofiarowały mu swoją miłość. On nie chce tutaj tylko dawać, no właśnie, on nie chce być jedynie dawcą, on też chce być odbiorcą, on też chce tutaj coś otrzymać w zamian za to, co, co daje. No właśnie, bo on chce dawać, ale jednocześnie chce, chce, chce dostawać być może uczucia, czy też miłość, które wam daje, i on chce dostawać tutaj tyle samo uczuć, tyle miłości, ile on sam tutaj wam daje. Możliwe, że on chce też zakończyć z jakąś nieży-, nie, nieżyczliwością w swoim życiu. Całkiem możliwe, że on doświadczył jakiejś nieży-, nie, nie, nieżyczliwości, może wokół niego są jacyś nież-, nieżyczliwi ludzie, może ktoś postąpił wobec niego nieży-, nieżyczliwie albo postępuje wobec niego nieżyczliwie. On chce z tym zakończyć, on chce mieć, e, czy też e, chce mieć wokół siebie e, ludzi, którzy go wspierają, którzy mu po-, pomagają, którzy są dla niego życzliwi i którzy są tak naprawdę jego przyjaciółmi. Może on tego oczekuje tutaj też od was, no właśnie, że w zamian za, za jego dobroć tutaj, ży-, życzliwość, którą on ma, Wam ofiaruje, on chce, a właściwie jego dusza, bo my cały czas mówimy tutaj o pragnieniu jego duszy. Jego dusza chce od was otrzymać jakąś dobroć i jakąś życzliwość. No właśnie. On w przeszłości miał złamane serce i być może, tak jak mówię, ktoś nieżyczliwy tutaj go zranił, złamał mu serce, no właśnie, sprawił mu ból.
I on właśnie już nie chce się otaczać takimi nie, nieżyczliwymi, tutaj złymi ludźmi. On woli się otaczać tutaj dobrymi ludźmi. No właśnie, on też uczy się dzielić z, z innymi swoją dobrocią, swoją ży, życzliwością. Możliwe, że wy nawzajem też uczy, u, uczycie siebie nawzajem tutaj dzielić się swoją wrażliwością, swoją ży, życzliwością. Ja mam wrażenie, że wy jesteście na oboje, jesteście na jednakowym poziomie duch, duchowym. Wasze dusze tutaj są mm, na jednakowym tutaj etapie rozwoju duchowego. To jest najwyższy rozwój duchowy. Ja mam wrażenie, że tutaj mamy dwa aspekty duchowe. No właśnie, tutaj zarówno aspekt męski, jak i aspekt żeński. To są aspekty duchowe, które, z, no właśnie, ja mam wrażenie, że, że wy tutaj wasze dusze zarówno o różnych aspektach, no właśnie, tutaj aspekt męski i aspekt żeński zostały rozdzielone. I mam wrażenie, że teraz jakby się rozeszły, tutaj odeszły od siebie nawzajem i teraz wracają do siebie, wracają do siebie nawzajem, być może na nowo się łączą, ale żeby tu, tutaj się ze sobą połączyć, no właśnie, muszą ze sobą współ, współpracować, żeby stworzyć tutaj na nowo relacje duchowo, tutaj związek partnerski. Możliwe, że te dusze w przeszłości one były połączone, one były w jakimś związku, być może w jakiejś relacji, ale, ale się rozeszły. Tutaj, a być może nawet zostały y, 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 rozdzielone i to spowodowało ich ból, ich cierpienie. Ja mam wrażenie, że obie te dusze bardzo tutaj być może y, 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 głęboko tutaj y, cierpiały i się rozeszły. No właśnie, i się rozeszły.
I teraz jest ten czas, kiedy tutaj wracają, jakby łączą się ze sobą na nowo. No właśnie. Dwie dusze, które były ze sobą złączone, tutaj połączone, być może stanowiły jakąś całość, jakąś jedność czegoś, tutaj zostały rozdzielone i teraz powracają do siebie i tak naprawdę łączą się ze sobą. Ja mam wrażenie, że ta rozłąka tutaj dla obu tych dusz była, była bardzo bolesna. Tutaj obie dusze, obie dusze tutaj cierpiały. No właśnie. Te dusze połączy miłość, czy też połączy na nowo miłość, bo ta miłość tutaj łączyła je wcześniej. No właśnie i teraz będą się rozwijać, być może obie dusze będą się rozwijać, być może będą szły razem, a będą dalej się rozwijać, ale razem wspólnie, jako para. Być może będą też rozwijać swój związek, swoją relację, ale relację na poziomie tutaj duchowym. Będą się dzielić, tutaj ich połączy miłość, miłość bezwarunkowa i tutaj będą się dzielić między sobą tą miłością, ale nie tylko. No właśnie, ta miłość, która ich łączyła, jakby połączy ich na nowo. Te, te uczucia, które oni, a właściwie ich dusze miały do siebie nawzajem, tutaj odrodzą się na nowo. No właśnie, między nimi tutaj będzie jakiś nowy początek, być może powstanie jakaś nowa relacja, jakiś nowy związek. Ewidentnie to są dusze, tutaj wasze dusze to są dusze, które zostały rozdzielone. Możliwe, że wasza dusza tutaj pragnie tutaj tego połączenia. Obie dusze pragną siebie nawzajem i tak naprawdę chcą być ze sobą w związku. One nie chcą tego, tego rozdzielenia, czy tej, tej, tej rozłąki, w której były. One chcą tutaj zakończyć, ale pragną też dobroci, pragną też y, życzliwości, miłości, łagodności i tutaj pragną też obdarzać się y, sobą nawzajem. Tutaj te, te życzliwością, czy też y, łagodnością, ale też dobrocią. No właśnie, ja mam wrażenie, że wasze serca są, z-, obie dusze tutaj cierpią. No właśnie, obie z, po, z powodu miłości, z powodu złamanego serca, być może jakiegoś zawodu miłosnego. No właśnie, ten mężczyzna, on nie chce mieć przy sobie, tak jak mówiłam, złej, nieżyczliwej osoby, na dodatek takiej, która tak naprawdę go nie kocha, która nie darzy go miłością. On chce tutaj mieć przy sobie kogoś, kogo on pokocha, ale chce mieć też ko-, ktoś, kogoś, kto będzie odwzajemniał jego miłość, jego uczucia. No właśnie. On chce, ja mam możliwe, że on chce zakończyć waszą rozłąkę, wasze rozstanie i tutaj zacząć wszystko od początku, wszystko od nowa. Być może tutaj narodzić na nowo wasz związek, waszą relację. On pragnie mieć z wami, to znaczy jego dusza pragnie tutaj założyć z wami dom, dom, rodzinę. I mam wrażenie, że to się stanie, bo on do tego ko-, konsekwentnie tutaj dążył. On też chce się pojawić tutaj w waszym życiu, stać się częścią y, waszego życia, ale chce się stać też częścią, członkiem y, waszej, to znaczy jego rodzina pragnie stać się częścią, członkiem waszej rodziny. On ostatecznie tutaj pragnie zakończyć z tym bólem i cierpieniem, który odczuwa z powodu być może waszej rozłąki, waszego rozdzielenia. On chce zacząć wszystko od nowa, ale on wie, że on najpierw musi coś zakończyć, coś zburzyć, że Ta wieża musi upaść. No właśnie, i że te, żeby coś tu mogło powstać, yy, narodzić się coś nowego, coś musi się zakończyć i on coś tu będzie kończył. No właśnie. Yy, Tutaj też yy, uwalniał się od czegoś. Yy, Całkiem możliwe, że on uwalniając się od tego bólu, cierpienia, będzie rozpoczynał też wszystko od nowa, od początku. No właśnie, on będzie dążył, czy też dąży do tego, żeby stworzyć z wami nowy, w pełni szczęśliwy związek, czy też relację, dom, rodzinę. No właśnie, jego dusza pragnie, uszczę- pragnie nie tylko waszego szczęścia, ale pragnie również szczęścia tutaj waszych bliskich, wa, wasz, waszej rodziny, czy też rodzin. Możliwe, że on nie chce tutaj, no właśnie, żeby jego bliscy cierpieli. Możliwe, że on też chce uchronić swoją rodzinę przed tym bólem, przed tym, przed tym cierpieniem. No właśnie. A jeżeli jego bliscy już cierpią, to on chce się uwolnić. On chce miłości, ale takiej dobrej, czystej, dobrej, czystej. On, on chce, żeby połączyła was miłość. No właśnie. E, on chce też zakończyć, yy, a możliwe, że on już zakończył tutaj, yy, yy, wasza dusza chce zakończyć. Możliwe, że już zakończyła tutaj po, yy, yy, po, po yy, pokonywanie waszych blokad i barier, które stoją wam na drodze do, yy, do yy, jego szczęścia. Yy, on dobrze widzi, on dobrze widzi, czego chce, no właśnie. Możliwe, że on widzi też wasza, wasze dusze, czy też wasza dusza Widzi cel, do którego zmierza. No właśnie, który tak naprawdę zamierza osiągnąć. On też widzi pewne zagrożenie w tym. I on też, możliwe, że on robi też wszystko, żeby uniknąć tego, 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 tego zagrożenia. No właśnie, kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i bardzo serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytanie.